Siemano. Siemano.
Siemano!
Cross.
Zobaczcie to, zobaczcie ten cross, zobaczcie, co się dzieje. Tomasz Kopyra jest u mnie. Tomasz Migdałek jest u Tomasza Kopyry. Co się stało w tym momencie?
Tak jest.
To jest historyczny moment.
Ja myślałem, że w Poznaniu to zrobimy, ale...
Zgodzisz? No nie wyszło w Poznaniu, ale zobacz, ja się zbliżyłem do ciebie troszkę tutaj, Milicz i proszę, jest i się udało. Ale to nie oznacza, że się w Poznaniu nie uda albo gdzieś indziej. Na WFDP, no, są możliwości.
Oczywiście. Ilu masz widzów?
Teraz mi tu nie pokazuje. 36.
A ja mam 153.
No widzisz, ale jak na twoje rekordy, to i tak jest fascynujące.
Wiesz co, bo ja za słabo zareklamowałem.
Za słabo zareklamowałem.
Ale tak, bo nawet nie wrzuciłem postu, nie?
Aha.
Ale miło spotkać. Co tam pijesz?
Miło spotkać. Już wypiłem.
Już nic.
Piłem sherry sezona.
I to? Bo Jacer mówi, że zdziczał.
Fajny. Zdziczał, zdecydowanie zdziczał. I im dłużej się go piło, tym bardziej wychodziły wiśnie. Natomiast pils, powiem tobie, bardzo dobry, bardzo dobry.
Szok. Nie, jak ja tu przyjechałem po 46 kilometrach, to stwierdziłem, że to jest najlepszy pils w życiu, jakiego piłem.
No. Tak, powiem tobie, że bardzo dobry, bardzo dobry pils.
Genialny.
Więcej takich pilsów w polskim krafcie, zdecydowanie. Więcej takich pilsów.
Pils is new, Pils is new IPA.
Pils is new IPA, dokładnie tak.
Wasze zdrowie. Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam również widzów Tomka. Pozdrawiamy wszystkich.
Beer Connecting People.
Beer Connecting People, dokładnie tak. Po raz pierwszy, historyczny moment.